Inflacyjny dołek definitywnie za nami. Wzrost cen w Polsce po historycznie niskim odczycie 0,2% w czerwcu wystrzelił teraz aż do 1,1% w lipcu. To iście inflacyjny szok przy oczekiwaniach 0,5% wzrostu. Tak duża zmiana w cenach wynikła przede wszystkim ze wzrostu cen śmieci, dokładnie wywozu śmieci, który w miesiąc zdrożał o 47%. Do tej zmiany doszły minimalne spadki cen żywności i transportu, co przesądza, że o dalszych spadkach stóp procentowych można definitywnie i ostatecznie niestety zapomnieć. Rośnie inflacja, ale rośnie też na szczęście gospodarka. Wstępnie szacowany polski produkt krajowy brutto za drugi kwartał tego roku powiększył się o 0,8%. Ten wzrost jest blisko dwa razy większy i szybszy niż w pierwszym kwartale, a wszystko to dzięki rosnącemu polskiemu eksportowi, który zaopatruje niemiecki przemysł. Nasz zachodni sąsiad ma się czym pochwalić i ma się dobrze, o czym najlepiej świadczą dane właśnie z niemieckiej gospodarki, która w drugim kwartale 2013 roku wzrosła o 0,9%. Na tym wszystkim zyskuje strefa euro, która w końcu po 6 długich kwartałach wychodzi z recesji i w końcu rośnie. Recesja to słowo, które Amerykanie pożegnali już bardzo dawno. W Stanach produkuje się i konsumuje się coraz więcej i mimo że ostatnie informacje o sprzedaży detalicznej były odrobinę słabsze niż miesiąc temu, to wzrost o 5,4 to bardziej niż przyzwoite ożywienie. Po wykluczeniu samochodów i energii wzrost był największy w tym roku. Kolejne dobre wiadomości w najbliższym giełdowym przeglądzie wydarzeń. Do zobaczenia.